Pewnej nocy piękna kobieta o imieniu Dorys została zauważona, jak piła w barze. Był tam też mężczyzna o imieniu Nick, który pracował jako ochroniarz. Po tym Dorys odwiedził jej chłopak Asgood. Asgood powiedział Dorys, że dostał awans w pracy, który wymagał od niego przeprowadzki do innego miasta. Asgood zaprosił Dorys do małżeństwa i wspólnego życia, ale Dorys odmówiła i nie chciała z nim mieszkać. Hej, przepraszam. Nagle Nick podszedł do nich i flirtował z Dorys, aż w końcu złapał Osgooda za włosy, które okazały się peruką. Dorys przestraszyła się i zabrała Osgooda z tego miejsca. Kiedy byli na parkingu, Nick znowu do nich podszedł. Tym razem Asgood był wściekły i powalił Nicka na ziemię. Dorys, widząc to, była pod wielkim wrażeniem Osgooda. Chociaż Asgood miał rzadkie włosy i wyglądał przeciętnie, okazał się bardzo twardym facetem. W końcu Dorys zgodziła się za niego wyjść i wyjechać z nim do innego miasta. Tymczasem gdzie indziej pewna kobieta została celowo porzucona przed szpitalem w stanie krytycznym. Na szczęście znalazła ją pielęgniarka. Podczas badania kobieta wielokrotnie powtarzała imię Nick. Następnego dnia Nick przyszedł do swojego biura. Niedługo potem pojawił się klient o imieniu Cyrus. Cyrus twierdził, że jest bogatym hazardzistą i chciał wynająć Nicka jako swojego ochroniarza. Na początku Nick był sceptyczny wobec Cyrusa, ale ponieważ Cyrus nalegał, Nick w końcu się zgodził. Po tym Nick zatrzymał się w swojej ulubionej małej restauracji. Przed wejściem spotkał Osgooda, który pobił go poprzedniej nocy. Okazało się, że Asgood jest przyjacielem Nicka i poprosił go, by udawał, aby Asgood mógł zdobyć uwagę Dorys. Asgood dał Nickowi 11 tysięcy dolarów, ale Nick wziął tylko połowę, ponieważ byli przyjaciółmi. Gdy Nick wszedł do restauracji, kelnerka powitała go serdecznie, wyglądali na dobrze zaznajomionych. Nick powiedział kelnerowi, że marzy o zamieszkaniu na francuskiej wyspie Korsyce. Chciał tam prowadzić spokojne życie, bo był zmęczony miastem Las Vegas, a żeby żyć tam spokojnie przez 5 lat, potrzebował 500 tysięcy dolarów, podczas gdy jego obecne oszczędności były dalekie od tej kwoty. Niedługo potem Nick otrzymał wiadomość od swojej przyjaciółki Holly. Nick został poproszony o przyjazd do jej domu. Okazało się, że Holly to kobieta, która poprzedniego dnia była umierająca w szpitalu. Holly opowiedziała Nickowi wszystko o tamtej nocy. Jak zwykle Holly obsługiwała swoich klientów w hotelu. Kiedy chciała opuścić hotel, w windzie spotkała trzech mężczyzn. Jeden był niski i apodyktyczny, a dwóch pozostałych wyglądało na jego ochroniarzy. Holly została przez nich zaproszona do pokoju mężczyzny. Następnie została zmuszona do obsłużenia mężczyzny, a potem pobita przez jego dwóch ochroniarzy, aby nikomu nie zgłosiła tego incydentu. Potem wyrzucili Holly przed szpital. Holly poprosiła Nicka, by dowiedział się, kim byli ci trzej ludzie, i chciała pozwać ich na drodze prawnej. Jednak gdy Nick usłyszał nazwę hotelu, od razu wiedział, że to kryjówka mafii. Nick natychmiast odmówił, ponieważ nie chciał już mieć nic wspólnego z mafią.
Chciał skupić się na realizacji swojego marzenia o spokojnym życiu na wyspie Korsyka. W końcu Nick, który nie mógł znieść widoku swojej zgwałconej przyjaciółki, zgodził się jej pomóc. Po tym Nick poszedł do hotelu tylną drogą i spotkał swoją starą znajomą Myli, która akurat tam pracowała. Nick poprosił Myli o pomoc w ustaleniu, kto skrzywdził Holly w hotelu, w którym pracowała. Myli powiedziała Nickowi, żeby spotkali się w jej ulubionej restauracji po południu. Kiedy się spotkali, Myli powiedziała, że szefem, który skrzywdził Holly, był Danny DeMarco, a pozostałe dwie osoby to jego ochroniarze. Danny to syn wpływowego włoskiego mafiosa. Myli ostrzegła Nicka, żeby się w to nie mieszał. Tej nocy Nick był w pracy, eskortując swojego klienta Cyrusa. Zabierał go po różnych miejscach hazardu w Las Vegas. Nick czuł się rozdarty między dążeniem do swojego marzenia a powrotem do świata mafii, bo wiedział, że Holly nie będzie w stanie ich pozwać. W końcu Nick zostawił Cyrusa samego w barze i poszedł do domu Holly. Powiedział jej, że człowiekiem, który ją skrzywdził, był Danny DeMarco. Po usłyszeniu tego Holly natychmiast poprosiła Nicka, by pomógł jej się zemścić. Nick ponownie odmówił, ale Holly przypomniała mu o przeszłości i o tym, jak mu pomogła, gdy był w złym stanie. W końcu Nick się zgodził, bo czuł się jej dłużnikiem. Po tym Nick udał się do rezydencji Danny'ego. Kiedy tam dotarł, powiedział ludziom Danny'ego, że ma do niego sprawę w imieniu Baby'ego. Baby to najbardziej szanowany boss mafijny w Las Vegas. Gdy tylko usłyszeli imię Baby'ego, natychmiast zaprowadzili Nicka do Danny'ego. Gdy się spotkali, Nick powiedział, po co przyszedł. Danny myślał, że Nick jest wysłannikiem Holly, który chce go szantażować, więc wyciągnął broń i wymierzył ją w Nicka. Nick, który nie chciał kłopotów, zamierzał odejść, ale Danny powiedział, że da mu nauczkę za to, że ośmielił się go niepokoić. To rozwścieczyło Nicka i natychmiast pobił Danny'ego oraz jego dwóch ochroniarzy. Potem związał ich wszystkich i wezwał Holly na miejsce. Holly wyjęła z torby duże nożyce. Przerażony Danny zaoferował jej pieniądze z szuflady w zamian za przebaczenie. Holly wzięła pieniądze i przekazała je Nickowi, ale mimo to postanowiła się zemścić. Obcięła Danny'emu kawałek jego męskości, przez co zaczął wyć z bólu. Jego ochroniarze nie mogli nic zrobić. Po tym, jak upokorzyli Danny'ego, opuścili budynek. Na zewnątrz podzielili się pieniędzmi. Holly tej samej nocy opuściła Las Vegas, bo wiedziała, że Danny jej nie daruje, jeśli zostanie w mieście. Nick myślał o tym samym, ale zanim wyjechał, postanowił jeszcze wstąpić do kasyna, licząc na podwojenie pieniędzy. Po dotarciu do kasyna los mu sprzyjał. Ciągle wygrywał w grach karcianych, aż nawet krupier zaczął się gubić. W kasynie był też Cyrus, który obserwował Nicka i jego kolejne zwycięstwa. Tej nocy Nickowi udało się podwoić pieniądze z 25 tysięcy do 500 tysięcy, co oznaczało, że miał wystarczająco, by spełnić swoje marzenie. Przed wymianą żetonów Nick rozmawiał z Cyrusem i opowiedział mu o swoim pragnieniu spokojnego życia na Korsyce. Następnie Nick podszedł do stanowiska wymiany, ale nagle się rozmyślił i postanowił postawić wszystkie swoje żetony, aby ponownie je podwoić. Nick powiedział Cyrusowi, że jeśli teraz wykorzysta swoje pieniądze na spełnienie marzenia, to za 5 lat będzie musiał wrócić do tego miejsca, więc spróbuje podwoić kwotę, aby móc żyć tam dłużej w spokoju. Ostatecznie Nick postawił całą swoją wygraną w jednej grze, ale w niej przegrał.
Potem poszedł do toalety, gdzie żałował swojej lekkomyślności i tego, że w jednej chwili stracił 500 tysięcy. Następnie pił i upił się do nieprzytomności. Gdy Nick się obudził, był już w salonie VIP kasyna. Cyrus opowiedział mu o swoim celu przyjazdu do miasta. Okazało się, że nie był hazardzistą, lecz bardzo bogatym programistą. W wieku 19 lat, gdy przybył do miasta, czuł się tchórzem, więc przyszedł do Nicka, by nauczyć się odwagi. Cyrus zaprosił Nicka na podróż do różnych miast i krajów, pokrywając wszystkie koszty, jednak Nick odmówił. Wyszedł i usiadł przy barze. Wkrótce potem pojawili się ludzie Denniego, by go pobić. Walka była jednostronna, ponieważ Nick był rozemocjonowany po utracie 500 tysięcy. Niedługo potem przybyła policja, by ich rozdzielić. Następnego dnia Baby zaprosił Nicka na spotkanie. Powiedział, że jest problem do rozwiązania, ponieważ syn włoskiego mafiosa oskarżał Nicka o zabicie jego ochroniarza. Żeby poznać prawdę, Baby musiał zobaczyć się z DeMarco. Jeśli Nick okaże się winny, Baby go wy. W tym momencie Denny zaczął osaczać Nicka, mówiąc, że został przez niego okradziony, a dwóch jego ochroniarzy zginęło od kul. Jednak Denny zataił fakt, że sam wcześniej skrzywdził Nicka. Wtedy Nick zadał dwa pytania. Pierwsze, dlaczego miałby zabijać przy użyciu broni, skoro Baby wie, że Nick potrafi zabić kogoś nawet popielniczką z odległości 5 metrów. Po drugie, Nick kazał Denniemu zdjąć spodnie i pokazać ranę. W końcu Baby doszedł do wniosku, że to nie Nick obrabował Denniego. Denny, widząc, że nie otrzyma wsparcia od Baby'ego, od razu wyszedł, grożąc Nickowi. Ostatecznie Baby dowiedział się od Nicka, że to Denny sam zastrzelił swoich dwóch ochroniarzy, ponieważ poczuł się upokorzony przez kobietę na oczach własnych ludzi. Po tym Baby pozwolił Nickowi odejść. Następnego dnia Nick wrócił do swojej ulubionej małej restauracji na śniadanie. Cyrus już tam był, ponieważ wiedział, że Nick tam przyjdzie. Cyrus pożegnał się z Nickiem, bo zamierzał opuścić miasto. Podziękował mu za to, że nauczył się od niego, iż każdy ma swoje lęki, ale wystarczy uwierzyć w siebie i zaakceptować swoją prawdziwą naturę, a wtedy strach może nie być już taki przerażający. Cyrus wręczył Nickowi bilet lotniczy na Korsykę i czek na 500 tysięcy. Jednak Nick nie był zbyt szczęśliwy, ponieważ wiedział, że Denny wciąż chce go zabić. Wkrótce potem Denny przybył ze swoimi ludźmi. Wtedy Cyrus wszedł na stół i zaczął udawać szaleńca, by odwrócić ich uwagę, a Nick schował się na dachu, trzymając w rękach łyżkę i nóż do chleba. Tam usłyszał, jak Denny rozkazuje swoim ludziom zabić Cyrusa i spalić restaurację. Nick nie chciał sprowadzać niebezpieczeństwa na Cyrusa, więc stanął do walki z Denniem i jego ludźmi. Po zaciekłej walce Nick ostatecznie zabił Denniego i wszystkich jego ludzi. Gdy miał już odejść, Cyrus podszedł do niego i ponownie nalegał, by Nick przyjął jego prezent. W końcu Nick, nie mając wyboru, zaakceptował go. Natychmiast wrócił do domu, spakował się i opuścił Las Vegas, udając się na Korsykę.